Siemanko, z tej strony trener Siwy. Dziś kolejna techniczka. Moim gościem jest Łukasz Raju Rajewski. Zaczynamy.
Ok, to zaczynamy. Zaczynamy sobie od lewego prostego na tarczę. Raz. Wchodzę głową do środka. Lewy podbródek zostaje cały czas z głową na lewej stronie. Wracam. Przechodzę rotacją na drugą stronę. Prawy prosty, lewy sierp. Zostaje cały czas nisko na nogach. Tnę nisko łydkę, wracam do pozycji. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zwiększamy tempo. Raz, dwa, cztery, pięć. Raz, dwa, cztery.
Ok. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.